Często zadajecie mi pytanie, dlaczego ja jestem Forever, po co to robię, dlaczego cały czas, właśnie dlaczego ta firma przede wszystkim. Otóż moja historia zaczyna się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy jeszcze niespełna osiemnastoletnią osobą byłam wówczas. E, nie zostałam zaproszona na spotkanie Forever, na którym była zrobiona prezentacja produktowo-biznesowa, ale moja mama była właśnie tam zaproszona. I co się okazało? Okazało się to, że moja mama po prostu poszła sama, nie chciała, żebym ja szła, bo to było spotkanie dla dorosłych i to był bardzo duży błąd. Słuchajcie, to był bardzo duży błąd, bo gdybym ja to widziała, to pewnie ja bym zaskoczyła, ale moja mama, jak większość osób, po prostu stwierdziła, że to nie jest dla niej. Też być może źle jej to pokazano. Dzisiaj mamy inne, że tak powiem, w inny sposób się działa. Dzisiaj nie musimy chodzić, e, po blokach, pukać do drzwi, się pytać, przepraszam, czy pan kupi noże, bo mam tutaj takie fajne produkty. E, nie, my Forever tak naprawdę nigdy tego nie robiliśmy. E, to inne firmy robiły, które zniszczyły bardzo opinię M L M-owi, e, biznesowi sieciowemu, który jest dzisiaj właśnie, marketing sieciowy jest nazywany biznesem sieciowym, ponieważ my tworzymy właśnie taką sieć. No ale wracając do pytania, dlaczego jestem Forever. Um, dlatego jestem Forever, ponieważ właśnie w dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy moja mama przyniosła kilka produktów do domu, ja miałam okazję je poznać i bardzo właśnie pomadka do ust mi utkwiła w głowie, gdzie w dwa tysiące piętnastym roku, już będąc na Islandii, e, potrzebowałam właśnie coś na bardzo spierzchnięte, pękające wargi i się okazało, że nic nie działało i przypomniałam sobie o pomadce. Powiem Wam szczerze, nie pamiętałam nazwy firmy, tylko pamiętałam, że w logo firmy jest ptaszek. Tak, dokładnie. I siedziałam dwie trzy godziny w internecie wówczas, wyszukiwałam pomadkę aloesowa z ptaszkiem. Tak, na, no po prostu z ptaszkiem. I słuchajcie, przez to, że na Islandii jestem, jednak wtedy jeszcze to było dziesięć, prawie, no, prawie dziesięć lat temu, ten internet inaczej troszeczkę funkcjonował, to wiemy wszyscy. Po dwóch, trzech godzinach ja znalazłam pomadkę, tą, którą ja właśnie miałam w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. I przez to, że właśnie wtedy, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, moja mama została zaproszona do biznesu, nie skorzystała. Dwa lata później, w dziewięćdziesiątym siódmym roku, musiała wsiąść do samolotu i przylecieć na Islandię, aby pracować w niezbyt przyjaznej atmosferze, w zimnej fabryce rybnej, e, przetwórni, jak to lubicie. To powiem Wam, po latach uświadomiłam sobie, jak wielką szansę ona straciła i nie pokazała mi jej, tym bardziej, że ona wiedziała, że ja za wszystko się tam właśnie wtedy brałam, bo różne firmy mnie takie interesowały, aczkolwiek na tamten czas przez mój stan zdrowia nie bardzo mogłam się takimi rzeczami zajmować, żeby gdzieś po, po prostu chodzić, musiałam siedzieć w domu, ale powiem Wam, um, To mi uświadomiło, że właśnie straszną szansę ona wtedy straciła. Dziś ci ludzie, którzy zaczęli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, czwartym, piątym i tak dalej roku, te trzydzieści lat temu prawie, dzisiaj mają potężne pieniądze, zarabiają potężne pieniądze i patrząc na to, że to jest biznes właśnie stabilny, że masz tą szansę, że masz ludzi, którzy ci pomogą, bo oni już przekopali teren, tak samo jak ja przekopałam przez dziesięć lat teren tutaj. Uczę się nadal w, we wspaniałej grupie Walkiewicz Team, która naprawdę bardzo motywują dziewczyny, też są mężczyźni, ale my właśnie mamy dostęp do szkoleń, do tej całej, do tego wszystkiego, do czego ja nie miałam wcześniej dostęp. To powiem Wam tyle, że nie ma co po prostu się zastanawiać, aby poznać, aby zapoznać się z tym, co oferuje, jakie możliwości daje Forever przy używaniu produktów, bo my tak naprawdę używamy i rekomendujemy nasze produkty dalej. Mamy całą gamę przepięknych produktów i jest to świetna w tej chwili okazja, aby nabyć taki pakiet startowy dla siebie, dla rodziny, niekoniecznie robiąc biznes, aczkolwiek będziesz mieć okazję poznania tych doskonałych produktów najwyższej jakości, przede wszystkim oczyszczonego aloesu z substancji drażniących, które naprawdę powodują poważne problemy, dlatego część ludzi mówi, że ma uczulenie na aloes, a to tak wcale nie jest. Aloes sam w sobie nie uczula, a wręcz odwrotnie. E, także ja jestem w stanie z Tobą porozmawiać, wytłumaczyć Tobie, na jakiej zasadzie działa nasza firma biznesowo lub opowiedzieć Ci po prostu o produktach i zaprosić Cię do zakupu takietu, takiego pakietu startowego, dla którego, dla której pomadki ja kupiłam cały pakiet startowy w dwa tysiące piętnastym roku, nie wiedząc, co jest w środku, bo mi nikt nie pokazał. Dziś ja mogę Tobie pokazać, co jest w środku, o każdym produkcie opowiedzieć, wyślę Ci film o produktach, każdy po kolei właśnie tam jest szczegółowo przez naszą kosmetolog Kasię Janiczek wytłumaczone. Wytłumaczone. I powiem jedno, nie można myśleć takimi właśnie kategoriami, bo ja się nie nadaję, bo to nie jest dla mnie, bo co inni powiedzą. Pomyśl o sobie, gdzie jesteś dziś, a kim możesz stać się za powiedzmy dwa lata, dołączając właśnie do mnie tutaj, do mojego zespołu i jakie będziesz mieć możliwości przede wszystkim, bo te możliwości, jakie daje Forever, to są niesamowite. I powiem Wam, właśnie dlatego ja jestem w Forever, że daje mi to bardzo dużo satysfakcji, poznaję nowe osoby, które są pozytywne, które w zupełnie inny sposób myślę, mamy rozwój osobisty i na pewno ja też już się zmieniłam i wiem, że się zmieniłam. Moje nastawienie do ludzi, moje nastawienie do otoczenia, moje nastawienie do siebie, to czego chcę ja w przyszłości.
I pamiętaj jeszcze jedno, Forever da Ci emeryturę, wypracowaną emeryturę, a po Twojej śmierci biznes przejdzie na Twoje dzieci. Także to nie jest byle jaka firma, to nie jest jakaś firma. Tutaj masz jakość i przede wszystkim bardzo dobre traktowanie pracownika. A no jak już wiemy, zwłaszcza za granicą, traktowanie pracownika w jakiejś tam firmie, czy przez współpracowników, czy przez szefostwo, nie zawsze jest miłe. A tu jest naprawdę bardzo przyjazna atmosfera i chociaż dla samej atmosfery zapoznaj się z tym, co ma do zaoferowania Forever. Więc napisz do mnie wiadomość, a ja się z Tobą skontaktuję, umówimy się na kawę. Jeśli nie mieszkasz na Islandii, nie szkodzi, możemy się spotkać wirtualnie, wirtualną kawę się napić. Także polecam, pozdrawiam i piszcie do mnie z zapytaniami, jak działa Forever. Na razie, cześć!